Drodzy wyborcy, nazywam się Jerzy Wilk i kandyduję do Sejmu, gdzie jako poseł będę wspierał Wasze inicjatywy. Dokończenie budowy kanału do Iławy rozwinie turystykę w naszym regionie. Przyspieszenie budowy drogi Elbląg-Gdańsk poprawi jego logistykę. Będę również zabiegał o zwiększenie dopłat dla rolników. Jako prezydent Elbląga wielokrotnie podejmowałem odważne decyzje, które pobudziły rozwój naszego miasta. Teraz zrobię to dla całego regionu. Od niedawna całe rodziny mogą już korzystać z nowego basenu, na który tak długo czekaliśmy. Nasza starówka pięknieje w oczach, a z wieży katedry można już podziwiać panoramę Elbląga. Jestem otwarty na problemy mieszkańców, nie boję się rozmawiać z ludźmi, dlatego wiem, co jest dla nich najważniejsze. dwudziestego piątego października proszę o Państwa głos.